Siemaneczko mordeczki, z tej strony Axer T V, no Axerfish T V, no i witam was w kolejnym odcineczku. I dziś jak dziś grałem sobie w T N T Runa i mówiłem, że niedługo będzie y, C S G O na moim kanale, no i jednak dziś sobie y, w C S A pogram i jeszcze w tym tygodniu będzie parkour z C S G O, więc naprawdę będzie kozak. No i tutaj moją broń mam bardzo ładnie ulepszoną na piąty czy szósty power level. No i będę tutaj się z gościami, gość z typami nawalał tutaj. No i nawet mi się y, spodobał y, tutaj ta gra, bo nigdy wcześniej nie grałem y, w C S A, a naprawdę jest to kozacka gierka. Tak jak Brawl Stars albo Minecraft, Minecraft kropka J P G. Cyk, oczywiście biorę sobie moją broń tutaj, którą ulepszyłem dopiero i... Okej, okej. Wow, wow, wow. Najsik, pierwszy kill mój jest, znaczy drugi. Wow. Tutaj się gdzieś wpakowałem. O, o. Ile ich tu jest? O nie! Okej, jeden zabity, rozwalony, cyk, drugi. Drugi poleciał. Matko, jak oni le... Ja cię! Ale ja mam tak ulepszoną broń, w sumie się nie dziwię, że takich zabijam. Naprawdę się nie dziwię, bo tutaj pyk, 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 kolejny kill. Oni nie umią grać, ale dwa kille mają. Dobrze, że mnie nie zabili. I okej, tam gdzieś te czerwone to są on, yy, wrogowie. Mum, bum, kill jeden już. Mam chyba z, większość killi. Oj, oj, moja drużyna, ładnie tutaj ich klepiemy. Yy, dobra. Oj, ja w tamtego sobie cel wybiorę. Okej, cyk, cyk. Kolejny, matko, t-, dzięki tej broni mojemu skillowi. Skilla trochę mam w tej grze. O, pyk, nice. Nie no, to jest niemożliwe. A zobaczę sobie... Y, czekajcie. Aha, dobra. Nie, na początku trzeba tamtą inną broń wziąć. Wziąć. Dobra, w, w następnym meczyku, w następnej arence sobie wezmę inny pistolet. Zobaczę, jak innymi się nawala. O, kolejny usnął. Okej, cztery kile mają. Dobra, cyk, cyk, bum, kurde, śpią jak... No nie no, goście tutaj dedają jak nie wiem kto. O, okej, muszę... O nie, zabili mnie, kurde. Szkoda. Ale lol, pierwszy raz zginąłem w ogóle. Serio, pierwszy raz, ale jak widzicie, tutaj można zginąć. Też jakieś ultra słabiaki nie grają, więc... To jest prawdziwy C S, naprawdę. O, najsik, Wiktor. Ej, podwójnego killa zgarnąłem, dwóch naraz zabiłem. No i Wiktorii oczywiście zgarnięte. Zgarnąłem. Y, o, skrzyneczkę mam. <clears throat> tysiąc siedemset y, tych y, złoty. Tutaj jakieś dwa golda. I coś do pi-, o, nowy pistolet. Chyba. <laughs> Dobra. Y, Okej, Wiktorii. Wow, dwa tysiące pieniążków dostałem. O M G.
Dobra, kontynuuję. Nie, dzięki. Raczej nie będę nic kupował. Wow, rekla reklama. I po reklamie, ten, reklama tak jakoś dziwnie się muliła, że wyszedł, mnie mu, <laughs> zmuliło mnie, mnie tutaj, wyszedłem z tego, z C S a i z powrotem wszedłem. Yy, Okej, o, tutaj broń od razu mam. Może sobie jeszcze ulepszę tą moją brońkę, którą mam. Ej lol, ale ja żadnej z tych nie mam. Yy, aha, kurde, płacić prawdziwymi pieniędzmi za to to... Ludzie, no proszę państwa, aha, V I P a nie, nie chcę. Ej, co to jest? Nie, nie będę nikogo subskrybował. Ej, ouf, dobra, można z tego y, wyjść. Myślałam, że będę serio musiał kupy-, kupować to. Y, cyk. Ym, może sobie ulepszę pistolet, ale to nie jest ten, halo. Aha, dziwne. <laughs> Gdzie jest mój pistolet, ludzie? Boom. Ale ja nie chcę tego upgrade'ować. A ej, ja mam na maksa chyba zrobiony ten pistolet, który teraz... To dobra, teraz ten sobie, to główienko małe będę upgrade'ował. Chociaż nie, wiecie nie, bo nim nie gram tym malutkim, małym, mniejszym pistoletem. No więc dobra, na kolejną arenkę. Ej, wiem, ta, ta, ten, tym drugim, tym drugim pistoletem zagram. Co mówiłem, tym innym, nie tym, co mam na maksa ulepszonego, bo władowałem w niego kilka tysięcy pieniędzy, jak go ulepszałem, więc no dużo bije, to, na pe- to jest pewne. A tamci pewnie mają na mniejszej mocy i dlatego tak giną ode mnie. I biorę sobie ten mieczyk, tak, cyk. Ciekawe jak tym się będzie nawalało, może będzie jeszcze lepszy od tamtego, ale no nie wiem. Przekonajmy się. Dobra, a ja tutaj... Yy, wow, za mną chyba, nie. Ha, gdzie? Wow, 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 boom, kurde, mój kill. Nie ma, o, o, lol, ej, dobry jest ten. Dobre to jest. Y. Gdzie? O, wow, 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 kurde, dobra. Ale się nagle gdzieś tak z dupki wyskakują, pojawiają. O nie, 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 gościu, gościu, nie mogę zginąć. Zginąć. O nie, kurde, za dużo ich tu w jednym miejscu. Okej, nice. Wow, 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 ludzie. Ale tutaj się dzieje, ale się dzieje obok mnie, tutaj dużo ludzi chodzi. Muszę się obok teammate'a trzymać, obok teamu. To jest bardzo ważna podstawa w tej grze. O, o, dobra, przeładuję sobie broń, a tu mnie gościu tutaj zaraz będzie mnie klepał, a ja sobie broń przeładowuję. Ale no kiedyś trzeba, cyk. Bum, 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 bum. Ło, ale, po, ale rozwaleni. No nie, no to, to jest klas, to jest sztuka, ludzie, tak rozwalić, skakać, pyk, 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 pyk. Gościu dostajesz, nie, no to jest, to jest niemożliwe.
Ej, mogę? O, takie coś mogę jeszcze mieć. Plumpawkę i coś takiego. Ej, spróbuję sobie. Nie, nie, dobra. Nie będę nic tak świrował. O, tym może spróbuję do nich po, ponapierdzielać. O, wow, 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 wow. Ej, to pierdziadło jest słabe, szczerze. Dobra, wymieniam od razu. Nie, tamten mniejszy jest słaby. Słabia. Albo po prostu ja nie umiem tym grać. Oh boy. Nie, dobra, teraz biorę mój. Teraz biorę mój ultra dobry, kurde, tutaj y, ten pistolet i im pokażę, jak się, jak się, kurde, nawala, lamusy, chodźcie tu, moja mama lepiej klepie. <laughs> Hehe, no i okej. Okay. Victory Winek zgarnięty oczywiście. No nie, no naprawdę fajna gra jest y, z, te, z tego C S-a. No nie, kozak, kozak. Można tak grać godzinami. Y, dobre po prostu jest. Y, Continue. Y, nie, nie chcę was oceniać. Hmm. Nie, tego pierdziadła nie będę ulepszał, bo słabo mi się u nim gra. No słabe to jest. Chyba że na większym y, y, levelu, power levelu. Ale nie, dobra. Y, bo tak oni mieli mało H P, a y, musiałem kilka tam. No napierdzielałem, napierdzielałem i nic z tego. A z tego mojego. Okej, biorę mój niezniszczalny, kurde, tutaj. Bum, o, okej, kropnięty mój pierwszy kill na arenie. Okej, mamy jednego killa, oni... O kurde, nie, my dwa, oni jednego. Zabili któregoś y, typka z mojej drużyny. Myślałem, że ten typek padł. Y, mój teammate, ale na szczęście nie. I się bardzo z tego cieszę. O, o. Ale mi do oka coś wpadło, a oni nawalają. Dwóch rozwaliłem, a ja wokół, a wokół coś mi siedzi. O, kolejny, ja pierdzielę. Oko mi łzawić zaczęło, jakiś paprok mi wleciał do oka tutaj, o. I tu gdzieś mi pokazuje te. Bum! O, nie, nie, przeładowuję, przeładowywuję bronia, tutaj napierdzielają, okej. Nie, kurde, zabili mnie, szkoda. Okej, wow, ale mój teammate ład, ładnie ich tam klepie. Znaczy no, strzela do nich, bo to nie jest klepa ani Brawl Stars, ani Minecraft, tylko po prostu C S i tutaj taka strzelanka jest C S, no nie no. Piękne to jest, ludzie, to jest takie, dobra. Serio, podoba mi się C S G O, jest kozakiem. I takie mam zdanie o tej gierce, okej, no. Kici, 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 miał, miał, miał. Wow, ale ich klepie, Jezu, wow. Cyk, nie, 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 nie dam się, nie mogę dać się, nie dam im się, nie dam, nie dam, pyk, bum, bum, kurde, o, nice. To nie, to już jest mistrzostwo. Tak skaczę, skaczę, kurde, u.
Wow, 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 typku, nie ma, co on sobie tu myślał, że mnie rozwali. Dobra, ile ta, ten odcinek trwa? dziewięć minut. No jeszcze akurat do... Tutaj chyba dwadzieścia kili trzeba zrobić kili, żeby wygrać. Tak, nie myliłem się. dwadzieścia kili. No dobra, teraz jeszcze jedna arenka i koniec, żeby nie był za długi ten odcinek. Serio. Okej, po wygranej oczywiście yy, tutaj pieniążki. O, jakiś fajny chyba ten dostałem. Mm, co jest? Dobra. Myk, myk, nie dziękuję, nie będę nic kupował. Reklamcia. Reklama, która będzie trochę trwała, więc zaraz się widzi. No i okej, kolejna areneczka już się tutaj ładuje. Zrobimy... Aha, tak, team, który zrobi Team Witch dwadzieścia kills win. Czyli musimy zrobić dwadzieścia killi i wygrana. Okej, no dobra. Um, biorę mój niezniszczalny tutaj, y, kurde, y, pistolecik. Pistolet, kurde, karabin. Chociaż nie, to nie jest karabin. Jaki to jest taki model? Nie wiem. Na pistoletach się nie znam. Mój tata w wojsku kiedyś y, przez dwa lata był, tak? Ewidentnie. Nie, nie, przez pięć lat chyba nawet. Tak, przez pięć y, albo ponad nawet pięć. Mój tata... Wow, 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 gościu, gościu, co ty, co ty mi tu fikasz? Okej, fikasz, ładnie. Nie no, bez podjazdu oni mają dwa kilemy, osiem. Yy, nie, okej. Przeładowałem sobie broni, siema, on na, napierdzielał tam w kogoś innego. Cyk, cyk, cyk. Karl, dobra, bum. Kolej, w kolejnego ładuję. Ludzie, co tu się dzieje? Okej. Przeładowuję, przeładowywuję, bo mało broni. No i cyk, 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 poznaj. Yy, zapachnij jak facet, człowieku. Elo, no, lecisz, dobra. Papa. Yy, ci panowie idą. O, o, o kurde. Okej, ten, ten pan poszedł spać. Wow, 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 gościu nie wie, w co strzelać. Nie, typie no, bijcie go, nawalajcie w tego. Nice, nie no to ja jestem niemożliwy w tej gierce, gierce, giercze, łe, łe, łe. Dobra, tu mnie rozwalili, bo za dużo ich było w jednym miejscu, a ja sam tam byłem. Poznaj moc mojego tego, kurde. Oj, niestety nie dednął. Nie dednął. I co jest? Nice, victory. Mój kill był ty, te, tym yy, wygranym killem, najsik. I właśnie w, yy, w kolejnym odcineczku yy, z C S a mam pomysł, co zrobię. Oj, oh yeah. Bo i Okej, tu jest continue. O, ale to jest wkurzające, ludzie, że tak reklama za każdym razem się wpierdziela. No ale ta gra jest warta te, tych dziesięciu sekund, żeby poczekać. I, no i tak, tutaj... Mm, ej, może jakąś tą... O kurde, za prawdziwe pieniążki, no to proszę państwa, za prawdziwe pieniążki to ja nie będę tutaj kupował. O, może jakiś ten, ten. Może jakiś fajny ten, bym kupił. Co to jest? Nie, to była ta snajperka. Może jakiś fajny ten. Yy, o, tutaj jest damage'a ma większego. Yy, nożami raczej nie będę walczył. O, shotguna, shotgun. Shotguny są nawet dobre, serio są spoko. Ym, hmm. O kurde, tu za levele się dostaje. O boy, nie. Shotguny, dlaczego? To są dobre naprawdę bronie. O, ten jest fajny. Ten kosztuje tysiąc, ale beznadzieja. Ja mam mały chyba, tak? Mały level. A to co to jest? Ja nie mam czasami takiego lol. Snajper. O, tu są snajperki też. Dobra, ja wiem. Na razie, y, chociaż może, możecie mi poradzić w komentarzach, jak znacie się na C S-ie, to y, jaki kupić sobie tutaj y, strzelbę, jaką tutaj pistolet, a, a w następnym odcinku na pewno jakąś skrzynkę. Dobra, kupię tą najlepszą skrzynkę, super chesta, czyli super skrzynkę, która kosztuje... Yy, ej, stać, nie, nie stać mnie nawet na nią. A nie, stać na jedną. Na jedną mnie, mnie stać, czyli z, nie, nawet na jedną mnie nie stać. <laughs> Yy, ale sobie uzbieram, więc na pewno przynajmniej na jedną będzie mnie stać, więc yy, ten, brakuje mi dwunastu tych, tych złoty, yy, żeby kupić tego super chesta i zobaczę, co będzie w tym. O, tutaj gold, aha, tutaj do kupienia jest. Chesty, a tu premium, nie wiem. O, w V I P-a w to może sobie zagram. No i okej, a na tą chwilę będę z wami się żegnał i cześć, elo.